Cześć, tu Willy, jestem dzisiaj na premierze filmu Dziewczyna Influencera i w ogóle ostatnio bardzo często bywam na różnych premierach filmowych, więc zdecydowałem, że też nagram dla was film. I nawet niedawno zacząłem go kręcić, ale ochrona wygnała mnie z seansu i się nie udało. A wy oglądacie program WILLY Agent, zapraszam do poznania nowych gwiazd. Czekaj, daj tak do kamery, nie? Tak, a myślisz, że ja bez kamery pracuję?
Jasne. Nie no właśnie, wiesz. Szukam, szukam kamery, jest.
Jesteś gwiazdą.
Tak, dobrze.
Dlaczego?
I to jest ciekawe, bo to zależy gdzie. Jeśli chodzi o internet na przykład. Od jakiegoś czasu prowadzę też TikToka. Wrzucam tam moje różne dubbingowe, lektorskie rzeczy, bo też pracuję właśnie głosem. I często ludzie piszą, czy ty grałaś w Akademiku? Czy to jest Werka z Akademika? Na TikToku czy na Instagramie ludzie kojarzą mnie z tego serialu. Inne osoby powiedzą, że znają mnie z pokolenia IKEA, a niektórzy powiedzą, że znają mnie z Instagramu.
Bo jestem Willy w ogóle.
Jest, widzisz, od tego powinniśmy zacząć.
Dokładnie.
Ada, miło mi.
A ja to od razu, że dlaczego jesteś gwiazdą? Słuchaj, a powiedz mi, jaki jest łamaniec językowy wasz, żebym ja powtórzył.
Słuchaj, zapytałeś odpowiednią osobę, bo to jakaś taka pierwsza, co mi przyszła na myśl.
Dobrze.
Dżdżystym rankiem grzegżółki i piegrze, zamiast wziąć się za dżdżownicę, nażarły się na czczomiąższu rzeżuchy i rzędem rzygały do rozżarzonej brytwanny.
Do widzenia.
Stół z powyłamywanymi nogami.
A proszę bardzo, stół z powyłama... <coughs> A nie, no ja umiem. Czekaj.
Ja...
Ja umiem.
Cięcie, zrobimy cięcie, cofniemy.
A proszę bardzo, stół z powyłamywanymi nogami.
O proszę.
Twój kolega jest aktorem, jest gwiazdą.
Tak, on jest wielką gwiazdą.
Po angielsku?
No, in the movie.
Oh my God!
<laughs> Sorry, I don't speak Polish.
Not speak Polish?
No, it's different.
A do you speak English?
A little bit of English.
Ja speak Ukrainish.
I will translate.
It's difficult for me. You can translate, yeah, please.
Naprawdę?
So you ask.
Ale się dzieje. It's Hollywood start?
Czy jest...
<laughs> Okay.
Miałeś mi pomagać!
I shot my movie in Los Angeles, action movie, Bloody Rose. But I mean, Hollywood star, we are here and we begin our journey, right?
Dlaczego on jest gwiazdą?
Dlaczego? Bo gra w filmach akcji, pochodzi ze Szwajcarii, pracował też jako model.
Powiedz mu tak. You are beautiful. Jak... O Boże!
You can say it.
You are beautiful.
Thank you.
Jak zostać takim jak ty? O tak go spytaj.
How to become a star, like you.
How to become?
Yeah.
I mean, it was a long, long journey. So I started 10 years ago and yeah, just keep going and follow your dreams. I already brought out my book.
Czy tą książkę można ściągnąć z internetu za darmo?
Oh, is it online? The book?
Yes.
Na Amazonie. He asked, is it for free or not?
<laughs> No, not for free.
<laughs>
For you, yes.
I don't.
For you, it's for free.
Cześć. Słuchajcie, ja potrzebuję pomocy, bo ja pracuję w telewizji i ja nagrywam swój program, ale potrzebuję takiej przebitki między tam jakimiś wydarzeniami i tak chcę zrobić wygląd, że ja was znam i z wami gadam po prostu. I tam jest moja kamerka, tak po prostu poudawamy, że gadamy. Można?
Dobra, no nie ma problemu.
No, coś takiego, nie? Dziękuję bardzo wam. To tak trzeba teraz tak, tak się, niby jest śmiesznie, nie?
Okej.
I teraz no smutno też może być, nie?
No może być.
No smutno. Ja, słuchaj, jestem z Ukrainy i poznaję polskich gwiazd.
Tak, właśnie widziałam nawet cię na TikToku, słuchaj.
No w końcu ktoś mnie rozpoznał.
Tak. Tak.
To co? Powiesz mi, dlaczego jesteś gwiazdą?
Dlaczego jestem gwiazdą? No nie wiem, to ciężkie pytanie jest bardzo.
Wiem, a ja nie zadaję lekkich.
Bo jestem kreatywna.
Bardzo kreatywna odpowiedź. Co cię wypaliło?
Ja jestem tiktokerką, przede wszystkim nagrywam z przyjaciółmi.
Czy ty masz ukryte talenty jakieś, o których jeszcze nikt nie wie?
Na przykład trenowałam 10 lat sztuki walki.
To ja mam cię się bać teraz.
Nie, nie musisz, ale bądź grzeczny.
Była jakaś sytuacja, że ty tak idziesz i tak i ktoś tak, no bardzo ci się nie spodobał, albo coś zrobił i tak jak walnęłaś raz, że aż się przewrócił.
Kiedyś chłopak uderzył mnie w twarz i kopnęłam go w głowę, a moja przyjaciółka jest świadkiem tego.
Czy ty chciałabyś poznać jakąś mega gwiazdę?
Chciałabym.
Kogo?
Cristiano Ronaldo.
Lubisz piłkę nożną? Czy jego?
Nie, ale lubię Cristiano Ronaldo.
Chodź, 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 chodź. Troszeczkę fizkultury. Troszeczkę sobie tutaj, o, pobiegam. Dzień dobry. Ja jestem Willi.
Ola Kądziołka. Dlaczego jestem gwiazdą? No jeszcze gwiazdą chyba nie jestem. Zagrałam w tym filmie, więc może pomału do przodu.
Ja chcę spytać ciebie, czy ty kiedykolwiek pracowałaś na takiej zwykłej ludzkiej pracy?
Tak, to zaczęłam od ulotek, później pracowałam w kawiarni. Pracowałam z dziećmi jako animatorka i uczyłam dzieciaki tańczyć. Jako hostessa też pracowałam, więc
Czy ty pamiętasz cokolwiek z tych tańców, które uczyłaś dzieci?
chcę się nauczyć tańczyć.
Tak.
Prawa, lewa, hop, hop.
Czekaj, prawa, ręka, piszę nią.
Obrót, klas,
Dobrze, teraz razem. I prawa, lewa, hop, hop.
6, 7 i...
Prawa, lewa, hop, hop. Obrót.
Prawo.
Raz.
No i super, brawo.
Super.
Co się śni gwiazdom?
Co mi się śni?
No dzisiaj na przykład.
Śniło mi się, że gonił mnie aligator i śniło mi się, że jest koniec świata i że jest zaćmienie słońca, a najlepsze jest to, że jak ja mam takie dziwne sny, to ja potem googluję znaczenie tych snów, ale ponoć, żeby pamiętać lepiej sny, to trzeba sobie zapisywać w jakimś notatniku, w takim senniku i dzięki temu można rzekomo kontrolować bardziej te sny. Umiesz kontrolować sny?
Co to ja nie umiem siebie kontrolować. Czy ty pamiętasz swojego pierwszego fana, który powiedział ci: znam cię, widziałem ciebie na TikToku czy tam na Instagramie?
Pamiętam, jak właśnie byłam kiedyś we Wrocławiu i miałam chyba, nie wiem, jakieś 600 subskrypcji na YouTubie i ktoś do mnie podszedł. To było, nie wiem, z 7-8 lat temu i ja po prostu przeżyłam szok. Byłam chyba w jakimś Starbucksie. Było mi niesamowicie miło.
Czy ciebie kiedykolwiek zaskoczyli w takim jakimś dziwnym stanie?
O mój Boże, słuchajcie, jak był COVID i ja na przykład miałam na sobie maseczkę i czasami jest tak, że no nie wyglądam tak jak teraz, tylko wychodzę w piżamie, jestem nieogarnięta i nie chcę, żeby ktokolwiek mnie poprosił o zdjęcie, no to jak zakładałam maseczkę, to ludzie byli w stanie mnie rozpoznać po głosie, jak gadałam z kimś przez telefon, no więc zdarzają się takie śmieszne sytuacje.
Jestem Willy w ogóle, dawaj się poznamy normalnie, bo...
Karina, bardzo mi miło.
Jesteś mega gwiazdą, bo ja cię widzę na plakacie.
Oj, nie jestem gwiazdą, jeszcze nie jestem gwiazdą i w ogóle o tym nie myślę w taki sposób.
Dlaczego cię znają ludzie?
Dlaczego mnie znają? Trudno mi jest powiedzieć, czy mnie znają.
Jesteś po całej Warszawie. <laughs> Rozklejona po prostu.
Ja naprawdę przysięgam, ja nie wierzę w to, co się dzieje.
Czy ty masz jakieś ukryte talenty, o których jeszcze nikt nie wie?
Mam talent do takich nieudanych dowcipów czasami. Ja bardzo lubię...
Ja kocham nieudane dowcipy, słuchaj.
No to mogę opowiedzieć dowcip. Dobra.
Dawaj, powiedz mi proszę.
Przychodzi facet do lekarza i mówi: proszę pana, panie doktorze, jestem ćmą. A on mówi: proszę pana, ja jestem dentystą, ja nie jestem psychiatrą. A on odpowiada: no ale tylko u pana się światło paliło.
Nic nie zrozumiałem, może dlatego, że nie jestem Polakiem, może dlatego, że naprawdę nie jest śmieszne. Powiedzcie mi wy w komentarzach.
Słuchaj, musimy się umówić tak, że bez dowcipu to nie ma.
Nie ma.
Musi być dowcip.
Nie, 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 nie.
Następnym razem będzie nowy dowcip i obiecuję, że będzie lepszy.
Dowcip będzie. Super, super. Jesteś przepiękna i naprawdę bardzo ci pasuje być gwiazdą.
Bardzo mi miło.
Tutaj.
To jest atak. Atak kamerowy.
Dobra.
Poproszę ciebie, żebyś się zaprezentował dla moich widzów.
Dobra, dzień dobry, ja nazywam się Michał Piróg i tu postawię kropkę.
Dlaczego ty jesteś gwiazdą?
Tak się ułożyło życie, no ja robiłem swoje sumiennie i zaprosili mnie do telewizji i tam dalej się tak potoczyło, no.
Teraz robisz najpopularniejszy chyba program w Polsce, to jest Top Model.
Aha. Tak.
W twoich rękach w tym programie jest główny fart dla uczestników, bo ty możesz powrócić kogoś do edycji.
Mhm. Okej. Tak. Mhm.
Jak ty wybierasz, kto to będzie? Ty kojarzysz tą osobę od początku, że one jak ją wygonią, to ty pomożesz, czy to spontanicznie?
To jest różnie. Ja sobie obserwuję tych ludzi w trakcie programu, jak oni pracują, czy mają to coś, bo tak najważniejsze jest to coś.
Jaka była twoja pierwsza, pierwsza praca w życiu?
Pierwsza, coś tam jakieś ulotki rozdawałem, ale to byłem dzieciakiem. Potem pracowałem w knajpie. Co jeszcze robiłem? Nie, później to już teatr praktycznie.
Widzę często ciebie też na afiszach teatralnych. Ja ciebie zapromuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jakie spektakli najlepsze twoje można z tobą obejrzeć?
No aktualnie w teatrze można zobaczyć 5 tytułów. Wszystkie miały premiery w tym sezonie. To jest super produkcja. Na gorącym uczynku mamy premierę pojutrze, za 3 dni. Szalone nożyczki. I co jeszcze? Damski biznes. I za sekundę w Gdańsku mamy premierę Boga Mordu Jasmin Rezen.
Jak można wyuczyć tekst do 5 spektakli i tego nie mylić?
Wiesz co, nie mam żadnego pojęcia. Ja mam to szczęście, że mam dobrą pamięć. Jeszcze film robię, serial <laughs> i szóstą premierę zaczynamy powoli szykować.
Ty jesteś człowiekiem czy robotem?
Ja mam po prostu dobrą pamięć.
Pogadałem z tylu gwiazdami, że naprawdę muszę odpocząć. Dobranoc.